Roku. Przejdźmy do pierwszego.
Zawodniczka roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Martyna Adamczyk, ósma w finale rzutu oszczepem na Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych w Chorzowie. Zajęła również siódme miejsce w rzucie oszczepem na Mistrzostwach Polski L Z S w Pile. Martyna, bardzo dziękujemy i gratulujemy. I od razu przechodzimy do zawodnika roku. Zawodnik roku w konkurencji technicznej.
Artur Cytlowa. Brązowy medal w rzucie oszczepem na Mistrzostwach Polski U dwadzieścia trzy oraz srebrny medal w rzucie oszczepem na Mistrzostwach Polski L Z S U dwadzieścia trzy.
Ten brązowy medal był Artura czwartym medalem w swojej historii. Jest już dwukrotnym mistrzem Polski juniorów młodszych i juniorów. W kategorii młodzieżowej będzie występ-, występował jeszcze dwa lata i wiemy dobrze, że ten złoty medal też u Ciebie zawiśnie. Gratulacje.
Zawodnikiem roku w konkurencji biegowej jest Adam Ochnik, brązowy medalista w biegu na dystansie trzy tysiące metrów z przeszkodami, na dystansie siedem kilometrów oraz reprezentant kraju na arenie międzynarodowej. Niestety Adama nie ma z nami.
Ale Adamowi gratulujemy i statuetka oczywiście do niego powędruje. Brawo, Adam.
Przejdźmy do zawodników mi bliższych sercu, ponieważ ja mam ich na co dzień. Troszeczkę są młodsi, ale idą śladami Martyny, Artura, Adama. Zapraszamy Nikolę Cap.
Nikola, jak wcześniej już, y, widzieliśmy, była, zdobyła w tym roku cztery medale mistrzostw województwa. Była również, zajęła również szóste miejsce w pchnięciu kulą na międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików. Nikola, bardzo gratulujemy.
Zawodnikiem roku w kategorii U szesnaście jest Sebastian Machnio.
Sebastian specjalizuje się w biegu na sto metrów. Niedługo najprawdopodobniej będzie również biegał trzysta metrów, już zdobywał medale. Sebastian, wielkie gratulacje dla Ciebie. I przechodzimy do następnej kategorii, kategoria Zawodnik Roku w kategorii U czternaście.
Zacznijmy od pań. Emila Wiśniewska jest to nasza złota medalistka mistrzostw województwa na dystansie trzystu metrów. Nie ma szybszej i chcielibyśmy też pochwalić, ponieważ Emilka od stycznia będzie w kadrze wojewódzkiej młodzików.
Emilka, gratulujemy. W biegu na trzysta metrów w naszym województwie w tym roku nie przegrała. I od razu przechodzimy do kategorii U czternaście wśród chłopaków. Nie ma niespodzianki, Filip Kamiński.
Nasz skoczek w dal, rekord życiowy pięć dziewiętnaście.
Oprócz skoków w dal Filip również biega na trzysta metrów. Też jest w województwie najlepszy.
Na przełajach ostatnio też nie miał sobie równych.
Bardzo wszechstronny Filip, gratulujemy.
I kategoria U dwanaście. Zaczniemy oczywiście od zawodniczki.
Może nie ma niespodzianki, więc zapraszamy Paulinkę Kulik.
W tym roku zdobywa cztery medale mistrzostw województwa, w tym dwa złote. Też jest bardzo wszechstronna w finałach ogólnopolskich. Walczyła o medale, zajmowała czwarte, piąte, siódme miejsca w konkurencjach takich jak skok w dal, skok wzwyż, wielobój. Wielkie gratulacje dla Ciebie.
A na scenę zapraszamy najlepszego zawodnika w kategorii U dwanaście, Antoniego Buska.
Antek był w finale na sześćdziesiąt metrów w Lesznie. Również był w finale i to z międzynarodową obstawą ostatnio w Spale na fantastycznych zawodach. Antek, wielkie gratulacje dla Ciebie. No i jeszcze jedno, jedna kategoria. Odkrycie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Trochę nutki niepewności. Kiedyś przyszła do mnie i powiedziała: trenerko, jestem oburzona. Kto zna ten tekst, wie, że chodzi o...
Paulinę Kulik.
Zapraszamy!
Odkrycie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
A oburzenie dotyczyło Paulinka, może ty przypomnisz?
Yy, oddałam zły skok w dal.
Ale w następnej próbie się poprawiła i spowodowało to, że zajęła siódme miejsce w finale ogólnopolskim w skoku w dal. Brawo, Paulinka.
Doszły mnie słuchy, powiedział mi Marian przez słuchawkę, że ktoś z rodziców chciałby przemówić, więc zapraszamy na scenę, scena jest państwa.
I później zaprosimy na skromny, myślę, że nieskromny poczęstunek, który przygotowali nasi fantastyczni rodzice.
Ja bym chciała zaprosić do siebie Anielę Borkowską oraz Filipa Kamińskiego oraz panią Ulę Kulik i Mariusza Sarszunowicza.
Drodzy trenerzy, Panie Zbyszku, Pani Magdo, Panie Piotrze, chcielibyśmy serdecznie podziękować za Państwa pracę włożoną w nasz rozwój sportowy, za uśmiechy po zawodach, czy też słowa wsparcia w trudnych dla nas chwilach. Państwa pasja i poświęcenie sprawiają, że każdy trening jest dla nas nie tylko wyzwaniem, lecz także przyjemnością. Jesteśmy wdzięczni za Państwa, za Państwa inspirację i profesjonalizm, które pomagają nam osiągać nasze cele. Dziękujemy za wyjątkowy klub lekkoatletyczny, którego możemy być częścią. Z szacunkiem i wdzięcznością zawodnicy Klubu Sportowego Polonia Pasłęk oraz ich rodzice.
Bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękujemy, bardzo tak, jest nam niezmiernie miło, nie spodziewaliśmy się.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Te nasze prezenty są naprawdę bardzo ciężkie.
Dlatego od jutra obiecuję, idę na siłownię.
Ja od poniedziałku. Więc naprawdę bardzo dziękujemy za Waszą tutaj obecność. Wypełniliśmy całą aulę. Jest tego, jesteśmy z tego powodu bardzo dumni. Cieszymy się, że mamy tak fantastyczną drużynę. Oczywiście rodzice, dziadkowie, nasi partnerzy, sponsorzy, bez Was też nic by się nie udało. A my na pewno nie poprzestaniemy na tym, na pewno doczekamy się olimpijczyka i z tego miejsca o tym chcemy po prostu powiedzieć, że na pewno doczekamy się olimpijczyka, ale każdy z Was tutaj jest bardzo ważny, każdy, który przychodzi do nas na treningi, każdy, kto wybiera nasze towarzystwo, a nie towarzystwo smartfona, za to Wam naprawdę bardzo dziękujemy. Brawo, żona. I zapraszamy naprawdę tutaj już po drugiej stronie yy, holu mamy przygotowany poczęstunek.